Siema, z tej strony ImporterFBteam. Dzisiaj, tak jak obiecałem w poprzednim filmiku, recenzja kółek Caper'a o profilu vert na łożyskach. Pokażę teraz profil tych kółek. Dobra. Na kółka jeżdżę już tydzień i naprawdę dobrze mi się na nich jeździ. I jak na tą cenę są naprawdę bardzo, bardzo godne polecenia. Teraz pokażę Wam szybkość, czy to się. Ok. Następnym testem będzie głośność kółek. Tak, mo może nie mam porównania, ale jak dla mnie kółka są dosyć ciche. A i przycisnę je mocno, żeby nie było, że przywalam. Ok. Teraz test pisku. Mogę tak powiedzieć, no nie wiem, ale wiecie, o co chodzi, pra- prawdopodobnie. Nie piszczą. Ja akurat wolę, jak nie piszczą, ale niektórzy ludzie no lubią, jak piszczą. No ale to mniejsza z tym. Hmm, chyba już wszystko wam pokazałem, a że to nie miała być jakaś długa recenzja, więc będę kończył. Na koniec jeszcze powiem, że tak jak mówiłem w tamtym filmiku, w poprzednim filmiku, yy, ukaże się jeszcze recenzja najpóźniej w czwartek, czyli za sześć dni najpóźniej, blatu Caper'a yy, o mocnych podgięciach lub pod dużych podgięciach. Yy, takiego jak tutaj widzicie, no. No i to będzie na tyle. Yy, oczywiście jak zawsze zapraszam do komentowania oraz subskrypcji, subskrypcji mojego kanału. No i pozdrawiam. Aha, proszę jeszcze o niehejtowanie w komentarzach. Pozdrawiam. ImporterFBteam.